Rzeka Tanew wypływa na południowym Roztoczu. Kilka metrów na północ od Tanwi leży malownicza miejscowość Susiec. To tam młodzi, pełni zapału ludzie zbierają się, by wspólnie uczestniczyć w sprzątaniu rzeki Tanew. Akcja proekologiczna Tanew Nasza Rzeka odbyła się już po raz trzeci. Pod schroniskiem młodzieżowym w Suścu zebrała się młodzież z Centrum Szkolenia Praktycznego w Jarosławiu, Zespołu Szkół w Oleszycach, z 10. Drużyny Harcerskiej Traperski Krąg Suśca. W tym roku w przedsięwzięcie zaangażowała się dodatkowo młodzież z gimnazjum z Niemiec. Inicjatorami akcji była młodzież i to ona podjęła decyzję o jej kontynuowaniu, kiedy z chwilą tragicznej śmierci organizatora Zdzisława Lwa stanęła pod znakiem zapytania. Tegoroczna edycja była nie tylko nastawiona na ekologię, była też hołdem w stronę osoby, bez której nie mogła ona się odbyć, bez wielokrotnie wspomnianego nauczyciela i społecznika Zdzisława Lwa. Jego obowiązki w tegorocznej edycji przejął podleśniczy Krzysztof Malec, który przewodził młodymi ludźmi.
Witam serdecznie przybyłych na tą akcję. Ja osobiście bardzo się cieszę, że pomimo wielu przeszkód i trudności doszła jednak do skutku. Będzie miała inny charakter, będzie ukrojona czasowo, niemniej jednak odbędzie się.
Pod opieką nauczycieli, wyposażeni w rękawice i worki uczniowie rozpoczęli sprzątanie szlaku turystycznego w okolicy Tanwi. Punktem ich działań był rezerwat przyrodniczy nad Tanwią, który kryje w sobie unikatowe progi skalne zwane szumami. Jakie motywy kierują młodymi ludźmi biorącymi udział w akcji?
Chciałem raz posprzątać lasy, zobaczyć, jak to jest. Podobno mówili wszyscy, że jest fajnie, chciałem spróbować.
Uważam, że słuszna, bo pomaga środowisku. No jest zanieczyszczone. No i
Czy pierwszy raz bierzesz udział w tego typu akcji?
nie, w trzeci raz akurat w tej, już trzeci rok.
Uważam, że to jest bardzo słuszna i należy ją kontynuować.
Nie za rzadko się odbywają, że raz do roku.
No może i tak, ale dobrze, że przynajmniej jest teraz, raz do roku.
Czy zamierzasz kontynuować dalsze uczestnictwo?
No oczywiście, jeśli dalej będą, no to jak najbardziej.
Młodzi ludzie, którzy czynnie uczestniczą w sprzątaniu, przyczyniają się także do zwiększenia świadomości dorosłych co do dbania o czystość. Są drogowskazem dla mieszkańców i turystów w tym, jak należy o nią dbać.
Uczestniczymy już po raz trzeci w trzeciej edycji tej akcji. Po raz pierwszy spotkaliśmy się 3 lata temu z panem Lwem świętej pamięci i tak co roku sukcesywnie, znaczy mieliśmy inne plany na ten rok, jeszcze rozmawialiśmy w kwietniu, co będziemy innego wprowadzać, ale Postanowiliśmy w tym roku zrobić taką namiastkę, bo to już tak wszystko było za późno. Młodzież sama od razu stwierdziła, nawet po tym wypadku, że jednak będziemy dalej kontynuować, że warto upamiętnić nawet tego inicjatora tej akcji. I musimy stwierdzić, że z roku na rok, to znaczy po raz trzeci dopiero, ale tych śmieci jest coraz mniej.
Krótki relaks w rzece Tanew potwierdził, że nawet przy sprzątaniu można zachować dobry humor i wspólnie zintegrować się. Zwieńczeniem pierwszego dnia akcji było ognisko w przytulnym przystanku Zaścianku w Suścu.
W porównaniu do dwóch minionych akcji zauważam, że co bardzo ważne, nie spadło, a wręcz jakby się podkręciło zaangażowanie młodzieży. Co jest bardzo ważne, ponieważ ta akcja jest oparta po prostu na zaangażowaniu młodzieży. Młodzież tą akcję zainicjowała, młodzież tą akcję stworzyła niejako i młodzież chce brać udział w tej akcji.
Pomimo śmierci założyciela akcja nie umarła, ale rozwija się. Idea pana Zdzisława Lwa żyje w sercach i umysłach młodych ludzi, co wyrazili gromkimi brawami w stronę jej patrona. Zgromadzeni wierzyli, że dziś do końca czuwa nad nimi postać Zdzisława Lwa. Młodzi zmęczeni, ale pełni wiary w to, co czynią, zgromadzili się przy ognisku, które było symbolicznym płomieniem dla zmarłego założyciela.
Miesiąc przysłowiowym haczkiem temu zginął w wypadku samochodowym, zginął tragicznie nasz przyjaciel, inicjator, pomysłodawca, cały macher tej akcji Zdzisław Lew. Niestety nie ma go już tutaj dzisiaj. Mam nadzieję, że gdzieś tam z chmurki na nas spoziera i nam pomaga. Wybaczcie mi, jeśli mi się głos załamie w tym momencie, bo do dziś się nie pozbierałem po jego śmierci. Wspomnienia o nim są dla mnie bardzo ciężkie i przykre. Niemniej jednak no, trzeba dzisiaj o nim wspomnieć. I gdyby nie on, ta akcja by nigdy nie zaistniała. Aczkolwiek, jak wcześniej wspomniałem, akcja jest dziełem jego młodzieży. Są tu gdzieś dzisiaj jego chłopcy, jego wychowankowie, którzy tą akcję zainicjowali.
A ty jak oceniasz przebieg dzisiejszej akcji?
No, bardzo jest fajnie, wszystko dobrze. Dużo przeszliśmy, posprzątaliśmy.
Czy jest mniej śmieci, czy coś pomagają takie akcje?
No, wydaje mi się, że jest mniej, ale w tamtym roku było trochę inaczej, bo ten pan Lew był i on tak wszystko organizował, tak, no tak dyscyplina była bardziej. Ale teraz też jest fajnie.
Wójt gminy Susiec wręczył uczestnikom dyplomy jako wyraz aprobaty dla tego przedsięwzięcia i nadziei na to, że będzie się rozwijać.
W tym roku ta akcja może ma taki troszeczkę mniejszy wymiar ze względu właśnie na tą tragedię, która się wydarzyła, ale no cieszy to, że przede wszystkim no, znaleźli się ludzie, którzy chcą tutaj zastąpić Lwa i kontynuować jakby tą akcję. Myślę, że no, ten rok Trzeba traktować jako taki rok przejściowy, ale mam nadzieję, że w latach następnych no, te akcje znowu nabiorą właściwego wymiaru i być może, że będą cieszyły się jeszcze większą popularnością, bo na przykład w tym roku mamy młodzież z gminy Niemce i być może, że będą jeszcze inne grupy z innych gmin naszego województwa.
Zgromadzeni goście z nutą żalu wspominali postać Zdzisława Lwa. Na zakończenie wszyscy obejrzeli dwa filmy, na których zarejestrowany był przebieg dwóch poprzednich edycji akcji.